Weź korbę do kapestanu.
Tylko że wtedy to tego paliwa.
Nie, idziemy maksymalnie do wyspy i będziemy
Żeby nocą przechodzić,
Nie. Robert, chodź pokażę ci, co chcę zrobić.
Już,
Robson, chcę jeszcze podejść do wyspy i chcę przyjść tamtędy.
Tak?
Słyszysz? Robert?
No.
Na wyspę idziemy cały czas Mario na wyspę.
Cały czas na wyspę idziemy
I odłączymy się i pójdziemy tędy. Tak, sprawdziłem, jest przejście, środkiem pójdziemy.
No tak, to szans nie masz.
Nie wiesz, GPS? Jest GPS. Możesz sprawdzić głębokość tam, w tym miejscu?
Już.
No co?
Tak?
Nastąpiła zmiana planu, no bo mówiłeś, że wejdziemy do portu przed wieczorem.
To nie ja mówiłem.
Nie no, co ty mówiłeś, że chciałbyś, żebyśmy wejść do portu, żeby jeszcze nie było tam, wiesz,
No, to jest nasze marzenie.
Ale nie na Milos.
Aha.
Idealnie sobie wrócimy na pełną wodę.
46, tylko że tu jest jakiś babol, widzisz?
Tutaj, tam więc.
Ale ładnie idzie.
No,
Kurde, widziałeś?
Jest jakaś wysepka, wiesz?
Jeszcze
Trzymaj, Mario, trzymaj. Jak możesz, to troszkę podostrzy, jak możesz, to zmienimy temat.
34. Widoczna skała.
Za chwileczkę jeszcze dostanie zrobię.
Semka idziemy.
8.
Bardzo dobrze, idź, idź. I podostrzyj, podostrzyj troszkę.
Kurwa, ale ta widoczna skała to jest to.
Tak.
A, czyli naprawdę jest widoczna.
Mhm. Za ostro troszkę.
Dobra.
Troszkę za ostro.
To jest nasz kurs na Milos.
No i zobacz, tu bym chciał wyjść za te skałki i za tymi skałkami się od razu odłożyć.
Okej, słuchaj, Peter, trzeba było zrobić przeszkolenie szybkiego refowania. Wiesz.
No.
Na wszelki wypadek, bo...
No, przyda się, przyda.
Ten wielki. Zaraz.
Wszystko jest zaształowane w kuchni. Tak.